Kup, sprzedaj. Wszędzie widzimy te napisy na przykład na thumbnailach na YouTubie, czy na przykład w ratingach instytucjonalnych inwestorów, analityków, którzy podsumowują swoje bardzo długie raporty po prostu bardzo prostą instrukcją: kupuj, sprzedaj, no ewentualnie hold, czyli po prostu trzymaj te akcje i zobacz, co się stanie. Natomiast przy takim podejściu i przy ekspozycji na content, który mamy właśnie na YouTubie, na Seeking Alpha czy na innych podobnych platformach, no to łatwo jest pominąć bardzo ważne procesy myślowe, które zagrażają po prostu Twoim inwestycjom i Twoim pieniądzom. I widzę tam dwa takie główne problemy z właśnie takimi ratingami kupuj, sprzedaj. No po pierwsze, to wszystko przesadnie upraszcza proces decyzyjny. Jednocześnie przecież te decyzje są bardzo skomplikowane, bo decyzja o kupnie czy sprzedaży danej akcji, czy danego po prostu aktywa zależy od wielu czynników, no bo poczynając od Twojej osobistej strategii inwestowania, Twojej tolerancji na ryzyko, aż po takie niuanse jak na przykład wyniki finansowe spółki, czy ogólny sentyment na rynku, inni spekulatorzy i tym podobne. Do tego, co jednocześnie sprawia, że to wszystko jest bardzo dla nas przyjemne, no to de facto oddelegowujemy odpowiedzialność za podjęcie danej decyzji w ręce kogoś innego. Dlatego, że jeżeli ktoś z na przykład wieloma followersami na Instagramie, czy dużą ilością subów, do których mam nadzieję Ty do tego kanału się dołożysz, jeżeli ktoś taki, który prezentuje się jako pewien autorytet w kontekście inwestowania, powie Ci kupuj albo sprzedaj, no to wtedy Ty możesz trochę przenieść odpowiedzialność za swoją decyzję na niego. Dlatego, że no w końcu ktoś tak znany i mam nadzieję mądry coś takiego powiedział, no to ja też mogę zainwestować, a tak to, no to jest w pewnym sensie jego wina, jeżeli dana teza inwestycyjna się nie spełni. Natomiast to oczywiście tak nie działa, dlatego że inwestujesz swoimi pieniędzmi, które to Ty zarobiłeś. Drugim takim błędem poznawczym, które właśnie wiąże się z ratingami, jest potwierdzanie własnych przekonań. Dlatego, że jeżeli na przykład na jednym kanale usłyszysz tak, kup tą spółkę i wyszukasz jej nazwę i zobaczysz jeszcze jeden artykuł i jeden film, który też mówi Ci tak, warto kupić tę spółkę, jak na przykład chociażby coś związanego z AI, powiedzmy Nvidia, jeżeli każdy Ci mówi kup Nvidia, no to jednak jakoś to wszystko wypadkowa wszystkich tych działań jest to, że przeciętny inwestor traci. Tak też jeżeli dasz porwać się głównemu nurtowi właśnie analiz, czy takiego de facto naganiania na dane inwestycje, no to możesz też potwierdzać swoje przekonania, że no tak, wszyscy są tutaj zgodni i pominiesz ten twój research właśnie pod kątem tych wszystkich czynników, o których przed chwilą wspomniałem i okazuje się, że Możesz pominąć bardzo duże ryzyka, o których dana osoba nie powiedziała. Dlatego, że jeżeli dany twórca zarabia na tworzeniu właśnie treści, w których mówi ci kupuj albo sprzedaj, no to pomijając to, że te treści mogą być sponsorowane, raczej w przypadku akcji nie są, ale na przykład w przypadku kryptowalut zdecydowana większość treści jest sponsorowana, są płatne od kilkuset do kilku tysięcy dolarów za na przykład film na YouTubie w kontekście tego polskiego podwórka i ci twórcy po prostu zarabiają na tym, żeby powiedzieć ci, że dany token pójdzie tam na razy 100 przykładowo. Bardzo łatwo to widać, tak samo jak pompuje się na przykład właśnie niektóre kryptowaluty postami na Twitterze, które pokazują ci na przykład daną analizę techniczną, że tak, tutaj ten token wzrośnie dlatego, że to, to, to i to, analiza techniczna tutaj nie kłamie. No jednak okazuje się, że no prawie wszyscy na rynku kryptowalut w dłuższym terminie jednak tracą. I oczywiście ci twórcy się do tego przyczyniają i takie decyzje przede wszystkim, bo to nie ci twórcy, ale przede wszystkim takie decyzje oparte tylko na tym, że ktoś ci coś powiedział i wystawił dany rating, się do tych strat przyczyniają. I tutaj pojawia się sedno tego problemu, dlatego że wszystko zależy od Twojej osobistej strategii, bo na przykład ja mam inną tolerancję na ryzyko niż na przykład mój dziadek, dlatego że ja widząc fajną spółkę mogę sobie zainwestować tam 20% całego swojego portfela akcji i to jest dla mnie w porządku i ta zmienność mnie nie przeraża. No ale jednocześnie nie powiedziałbym swojemu dziadkowi, że słuchaj, zainwestuj 20% swoich oszczędności czy swojego kapitału w jedną spółkę, wiedząc, że od tego wszystkiego może zależeć jego najbliższa przyszłość. Tego oczywiście bym mu nie polecił. Tak też, jeżeli miałbym cokolwiek w tym filmie sugerować, jest to, żeby po prostu zawsze starać się robić ten research wielopoziomowo i zawsze, nieważne jak dana inwestycja wydaje się być sensowna, chociażby się nad tym zastanowić. Nie mówię nawet, że masz spędzać godziny na researchu, że masz się uczyć nie wiadomo jak skomplikowanej księgowości, żeby analizować wyniki finansowe danej spółki, ale staraj się po prostu robić ten research dogłębnie, dogłębnie, a jeżeli nawet tego nie chcesz robić, to po prostu zostaw sobie na przykład daną decyzję inwestycyjną, poczekaj z nią na przykład tydzień. Nawet mimo tego, że twórcy na internecie powiedzą Ci, że nie, inwestuj teraz, poczekaj tydzień, nic się nie stanie. Szczególnie w przypadku akcji te różnice raczej nie są aż takie duże w kontekście na przykład tygodnia. Poczekaj, pomyśl o czymś innym, może znajdziesz coś lepszego, może jednak wrócisz do tego po tygodniu i stwierdzisz, dobra, to jednak nie jest dla mnie, albo tak, to jest dla mnie, zastanowiłem się, pasuje to do mnie, proszę bardzo. Tak też, jeżeli jeszcze drugim ratingiem, no to temu kanałowi daję rating subskrybuj, dlatego że widzimy się już w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć. Ale dałem z tym ratingiem, nie? Rating subskrybuj. <laughs>